Witam wszystkich, oto w kolejnym odcinku Zagrajmy w Dark Saga. W dzisiejszym odcinku... Aha, wytrych się złamał. Aj, długopisu w razie czego nie mam, co? Eee, zdecydowałem, że cały czas walczę tą bronią jednoręczną i wcale nie nagrywam do przodu. Nie no, powiem wam, że muszę nagrywać do przodu, bo potem będę się zajmował głównie maturami, ale na sam początek wypuszczę jeszcze mojego kota. Ach. Więc póki mam czas i możliwości, wolę sobie pograć troszeczkę, zrobić zapasu dla was, żebyście mieli co oglądać, a nie, że potem nagle zacznę się uczyć do matur i, i, i będzie tylko jeden odcinek tak naprawdę. Więc <laughs> Fu, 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 fu. Aj, jeżeli tak naprawdę... Ten sorszak jest straszny, naprawdę. <laughs> Fu, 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 fu. Hmm, bo przede wszystkim chciałbym bardzo mocno um, wyuczyć się posługiwanie tarczą i w ogóle, i chciałbym umieć wszystko poprawnie. Hmm, tylko czy ja mogę się pojawiać w okolicach obozu orków? Wszyscy będą się na mnie rzucać. Mogę. A, bo wiecie, o co chodzi, bo dużo zadań chciałbym jeszcze wykonać, jak na dobrą sprawę. Chciałbym wykonać. Hmm, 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 hmm. Ale jakby się dostać do obozu paladynów? Gdzie są paladyni właśnie?
Я могу? Конечно.
Hmm, konieczne. Aj, bo zakładam, że pewnie u paladyny, paladynów dopiero będę w stanie wykupić... Um, będę w stanie wykupić <clears throat> jakąś sobie tarczę, nie? I chciałbym się dostać jak najszybciej do paladynów, potem iść do tego Francisa całego, żeby się nauczyć posługiwania tarczą, bo nie chciałbym, że e, dopiero dwadzieścia odcinków przed e, końcem e, Dark Sagi dopiero się nauczę posługiwać się nową bronią. <laughs> To już jest chyba pięćdziesiąty piąty odcinek.
Jak nie większy. No właśnie. I myślę, że raczej to sensu by nie miało. Dlatego chciałbym się nauczyć w miarę szybko. A, czy tutaj coś było? Kusiło mnie, żeby tutaj wcześniej podejść, ale tego nie zrobiłem. No ale nie ma. Tutaj nie ma nic. A, ha, ha, ha. Oj, z tego co wiem, to paladyni wbrew pozorom są gdzieś niedaleko. <clears throat> Tutaj jest jakiś przełącznik, mo-, może wolę go nie ruszać jeszcze na ten moment. Ja słyszałem ten, że paladyni są gdzieś niedaleko obozu orków. Tylko pytanie, gdzie kurde? <laughs> Hmm, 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 hmm. Dobra, de facto to ja już postanowiłem, że będę grał tymi tarczami. Nie będę grał broniami dwuręcznymi. Nie będę grał e, dualami. <clears throat> Tylko po prostu mieczyk i tarcza. To będzie dla mnie, to mnie za bardzo kusi, naprawdę. <laughs> Mnie tak cholernie kusi. Chociaż ta orkowa broń też mnie kusi. To też, bo to są zupełnie nowe rodzaje. Dobra, panie Francis.
Покажи, как правильно обращаться со щитом.
Итак, приступим. Хороший щит дарует не только уверенность в себе, но и защиту самого Инноса. Запомни первое. Если в твоих руках щит, то это не значит, что ты защищен от врага. Не расслабляйся и следи за каждым движением противника. Но его атаки отражать тебе будет гораздо проще. Из-за щита ты можешь наносить смертоносные удары, а затем снова и снова возвращаться в укрытие. Тупые орки придут от этого в замешательство. И еще, щит может спасти твою шкуру и в тот момент, когда будет просто висеть у тебя за спиной. Ведь враг, чтобы одержать победу, способен даже и на удар в спину.
Hmm, a jak to wygląda w naszych umiejętnościach? No to pisało, że pierwszy poziom władania tarczą. Spoko, spoko. Ale ogólnie czemu nie robię dalej tego wątku piratów? Bo wiecie co ja nagrywałem wcześniej jeszcze, ja niby wykupiłem tych niewolników, to się okazało, że ci myśliwi atakują ten obóz i to po prostu nie ma sensu. <laughs> Naprawdę mnie te soundtracki bardzo mocno przerażają. Co jest z tym nie tak? <laughs> Co jest z tym nie tak? Nie rozumiem. Hmm. Bo niby tutaj są topielce. Może chodzi o ten wodospad niżej. Hmm. Trudno mi zdefiniować, o co może tutaj chodzić. Gdzie się powinienem teoretycznie udać, a gdzie nie. Właśnie, może zrobię tutaj zapis. I pobiegamy sobie tak w bardzo takim szybkim, <laughs> tak w bardzo szybkim. Nie, po prostu w takim celu, żeby zorientować się mniej więcej. Wiem, że tutaj są gobliny i tutaj będzie nawet i ten cholerny cały mag. Czy szaman. Są nawet i zębacze tutaj. O kurde. Hmm. No tutaj widzimy jakiś budynek. Ale to tam się nie można dostać. A, taki zamęt po prostu teraz robię tutaj. Jak nigdy wcześniej. Patrolujący kusznik, co? Na pewno nie tutaj, na pewno nie tutaj. Hmm, hmm, hmm. Niedaleko obozu orków są. Bardzo przydatna informacja. <laughs> A ja może gdzieś indziej mógłbym znaleźć yy, klucz. Cholera, no nie mam pojęcia de facto. Znaczy, fu, jaki klucz? Paladynów. Dobra, powiedzmy, że ja bym się jeszcze z chęcią wrócił, sprawdził sobie tutaj na dole, gdzie są ci paladyni. Może tutaj wokół tego wodospadu. Nie wiem, naprawdę nie mam pojęcia. Ech, ale wiedziałem, że jakiś tutaj wodospad także był. Tu, tutaj są ci ogniste ziele. Karakusz. Szkielet myśliwego Kakoragon.
Еще одна грязная тварь.
Uuu.
Naprawdę mnie to przeraża strasznie. A tutaj jesteśmy już przy... Hmm. No i się gubię. No i tak naprawdę nie wiem gdzie, co, jak i ten. Ja naprawdę chciałbym znaleźć ich paladynów i jakąś tarczę sobie kupić. Ha, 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 ha. Tutaj są jaszczury. No tutaj cały ten... Właśnie, harpie, harpie. Będę musiał za niedługo zrobić w ogóle to wszystko. A, to jest właśnie tutaj. Nie zdawałem sobie sprawy, że to jest aż tak sprytnie zrobione. Serio, ludziska. <laughs> Dobra, wchodźmy sobie jeszcze raz tutaj. Sprawdzę jeszcze raz tutejszą okolicę, bo to chyba jednak może być tutaj faktycznie. A... Okej, okej. Atakuje mnie ten jeden topielec, ale... Hmm... Naprawdę to mnie bardzo mocno zastanawia, gdzie to może być. Aj, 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 a póki co to tak strasznie zaczynam lamić. Po prostu chodzę i się nic nie dzieje w tym odcinku. Hmm. Opal. Niebieski bez. W ogóle tych kamieni to jest mas... masa. Bez kitu. Hmm, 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 hmm. Tutaj widzimy jakiś kamień. Ognisty korzeń. Opal. Dobra, z chęcią pozbieram takie kam- kamyczki. A, i, i co? Może myślę, że zwiedzimy sobie tę jaskinię. Bo ja już doszedłem do wniosku, że poszukam poza odcinkiem. Nie, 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 nie. W dalszym ciągu jestem za słaby na te gobliny. <laughs> Dobra. Albo wiecie co, ludziska? Nie, nie zrobię cięcia. Po prostu zakończę ten odcinek na ten moment. Powiecie, Wiśnia, dlaczego tak wcześnie kończysz odcinek? A ja powiem, że nie chcę po prostu was wprowadzać w błąd, bo w tym odcinku latam, latam, myślałem, że bardzo szybko ich znajdę. Okazuje się, że nic tutaj nie znalazłem. Znaczy chyba to jest tutaj przejście.
Ale tutaj są te potwory wszystkie, harpie i w ogóle. A, no to, no to nie chodzi o to miejsce. Choćbym bardzo chciał, ale to nie chodzi o to miejsce. Dobra, chodzę tutaj. Harpię musiałbym tak zabić. Tak na dobrą sprawę. Hmm. Dobra. Uff, czekaj, jakby to tutaj wszystko... Za takiego zombiaczka jest sto pięćdziesiąt punktów doświadczenia. Spoko, lajcik. Czyli już wiem, że mi się tutaj bardzo opłaci przyjść. Ale tutaj są ogniste jaszczury. Z nimi to ja sobie nie poradzę za cholerę. Nawet jakbym bardzo, bardzo mocno chciał. No właśnie. Dobra, to ja zrobię tak jak powiedziałem, ale w ramach wyjątku dam wam jeszcze jeden odcinek dodatkowy dwadzieścia minut później. Jak nie zapomnę, raczej nie zapominam o takich rzeczach, to wam dam jeszcze jeden odcinek w ciągu tego dnia. Więc trzymajcie się, ludziska. Na razie.